Wielokrotnie już mówiliśmy o tej propozycji zmiany. Poświęciliśmy jej sporo czasu, nie dalej jak w minionym tygodniu, ale wydaje się ona jednak epokowa, dlatego warto także i w tym dniu przypomnieć. Artykuł chyba główny tej nowelki będzie brzmiał: nie dające się usunąć wątpliwości co do treści przepisów prawa podatkowego rozstrzyga się na korzyść podatnika.
No wreszcie, no wreszcie.
To ile na to czekaliśmy? Chyba zawsze na to czekaliśmy.
Długo. Długo, z tym, że pan redaktor mówi, że to jest fundamentalne wydarzenie. No rzeczywiście jest ważne. Tyle tylko, że system podatkowy, <laughs> aż tak właśnie, bo to w gruncie rzeczy wydawałoby się, że powinno być to oczywiste, ale najistotniejsze jest to, że ten system podatkowy jest tak bardzo skomplikowany i coraz bardziej się komplikujący.
To przykre, że to jest aż tak fundamentalne dzisiaj.
Coraz nowe doszywki są przy tym systemie. Źle zszyty patchwork wycieka przez dziury i grubą fastrygą zrobione szycia, więc po prostu system wymaga generalnej przeróbki. To jest bardzo skomplikowana sprawa, taka generalna przeróbka systemu podatkowego, ale im później się zacznie, tym większe będziemy mieli straty z tego tytułu.
No ale pani profesor, powstała nawet specjalna komisja do tych spraw, mówię ordynacji podatkowej, tej sprawy, która ma przygotować szeroką i dużą zmianę. Natomiast to, o czym dzisiaj mówimy, to jest ta nowela autorstwa Kancelarii Prezydenta. Pan prezes Rozłucki.
Tak, ja bym chciał przestrzegać przed takim podejściem całościowym, bo to jest najlepsze podejście, tylko że przygotowania do takiego całościowego mogą zająć wiele lat. Czyli to nie jest sprzeczności z tego, że możemy myśleć o całościowym, a jednocześnie wprowadzać poprawki, udoskonalenia, które wchodzą jak najszybciej, bo tu chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jeden punkt, mianowicie ograniczenie możliwości wszczynania postępowania, a tym samym przerwania biegu przedawnienia tuż przed końcem okresu przedawnienia.
Tak.
Prawda? Czyli nie mamy żadnych dowodów, nawet podejrzeń, ale tak na wszelki wypadek wznawiamy postępowanie, bieg postępowania się przerywa i możemy sobie badać dalej i przedłużać. I ta inicjatywa ma ukrócić, znacznie ukrócić tego typu, no dosyć powszechne jednak postępowanie.
No i ma jeszcze na przykład, to już jest zupełnie błaha sprawa, ale na przykład pozwolić nam nie składać dodatkowych oświadczeń, jak będziemy w urzędzie składać niewielką korektę swojego zeznania
Poprawkę.
Tak, rozumiem, że to jest...
podatkowego. Nie trzeba będzie napisać, że ja tutaj, Maciej Głogowski, składam, dlatego że w tym i w tym punkcie tam popełniłem na przykład.
Tak. Popełniłem błąd ortograficzny na przykład, prawda?
Podobny jakiś.